Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować stronkę, którą znalazłem parę dni temu i u mnie działa, moim kilku znajomym także to zadziałało, dlatego chciałbym Wam dzisiaj ją przedstawić, tak? Nazywa się dogry kropka online, tak? Yy, możecie na niej znaleźć po prostu generator, dzięki któremu wygenerujecie sobie za darmo klejnoty do Brawl Stars. Pierwsze, co trzeba zrobić, to musimy wpisać I D gracza. I D gracza znajdziecie, klikając w profil, y, w Brawl Stars. Jak wejdziecie w grę w Brawl Stars, klikacie profil i obok waszej nazwy gracza macie, y, I D gracza. To jest u mnie dwadzieścia G L V. Y. Specjalnie na cel tego filmu stworzyłem nowe konto. Dobra. Tak jak widzimy tutaj obecna aktywność, czyli użytkownicy, którzy obecnie sobie doładują, doładowywują, e, gemy na tej stronce. Dobra, teraz wybieramy, e, na jakim urządzeniu gramy w Brawl Stars. Ja gram na Androidzie. Klikam dalej. Teraz trzeba sobie wybrać ilość klejnotów, jaką chcemy, żeby nam doładowało. Ja polecam, szczerze powiedziawszy, trzysta sześćdziesiąt klejnotów na początek, tak? Sprawdzić, czy Wam działa, czy jest wszystko ok. Potem może więcej, chociaż szczerze powiedziawszy nie polecam więcej, bo jest to dość ryzykowne. A przynajmniej ja się strasznie bałem bana, więc wybierałem trzysta sześćdziesiąt za każdym razem. Klikam dalej. No i zaczyna działać tutaj generator, z tego co widzę. Dobra. Witaj. Tutaj moje I D. Gratulacje. To już ostatni krok, aby zdobyć trzysta sześćdziesiąt klejnotów. Proszę udowodnij, że jesteś człowiekiem, klikając w przycisk weryfikacji poniżej, aby ukończyć proces weryfikacji, a ukończyć cały proces, tak. Yy, czyli to mamy teraz tylko weryfikację, aby wszystko przebiegło pomyślnie, wykonać weryfikację, tak, yy, antybotową. Prawdopodobnie ma to na celu, żeby po prostu za dużo osób po prostu nie korzystało i nie zacinało tego tutaj bota. E, dobra, weryfikuj teraz. E, mamy tutaj prostą weryfikację, tak, na przykład pobierz i uruchom najnowszą przeglądarkę Opera, czyli pobieramy, e, Operę, uruchamiamy ją, na przykład sobie tam możecie wstukać byle co google kropka com w niej i, i powinno Wam odblokować. Jeżeli jesteście na telefonie, to będziecie mieli takie zadania jak na przykład zainstalowanie gry i wbicie na przykład dziewiątego levela. No to musicie zainstalować sobie grę, wbić w niej dziewiąty level, wrócić z powrotem, yy, na, na tą stronę i powinno być odblokowane, tak? Powinno, powinniście dostać te gemy.
W razie W możecie pisać w komentarzach, co jest nie tak lub czy Wam to działa, czy jest wszystko ok. Zostawcie suba i lajka, jeżeli Wam działa. Pozdrawiam, hej. Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować stronkę, którą znalazłem parę dni temu i u mnie działa, moim kilku znajomym także to zadziałało, dlatego chciałbym Wam dzisiaj ją przedstawić, tak? Nazywa się dogry kropka online, tak? Yy, możecie na niej znaleźć po prostu generator, dzięki któremu wygenerujecie sobie za darmo klejnoty do Brawl Stars. Pierwsze, co trzeba zrobić, to musimy wpisać I D gracza. I D gracza znajdziecie klikając w profil, yy, w Brawl Stars. Jak wejdziecie w grę w Brawl Stars, klikacie profil i obok waszej nazwy gracza macie, y, I D gracza. To jest u mnie dwadzieścia G L V Y. Specjalnie na cel tego filmu stworzyłem nowe konto. Dobra. Tak jak widzimy tutaj obecna aktywność, czyli użytkownicy, którzy obecnie sobie doładują, doładowywują, e, gemy na tej stronce. Dobra. Teraz wybieramy, e, na jakim urządzeniu gramy w Brawl Stars. Ja gram na Androidzie. Klikam dalej. Teraz trzeba sobie wybrać ilość klejnotów, jaką chcemy, żeby nam doładowało. Ja polecam, szczerze powiedziawszy, trzysta sześćdziesiąt klejnotów na początek, tak? Sprawdzić, czy Wam działa, czy jest wszystko ok. Potem może więcej, chociaż szczerze powiedziawszy nie polecam więcej, bo jest to dość ryzykowne. A przynajmniej ja się strasznie bałem bana, więc wybierałem trzysta sześćdziesiąt za każdym razem. Klikam dalej. No i zaczyna działać tutaj generator, z tego co widzę. Dobra. Witaj. Tutaj mój I D. Gratulacje. To już ostatni krok, aby zdobyć trzysta sześćdziesiąt klejnotów. Proszę udowodnij, że jesteś człowiekiem, klikając w przycisk weryfikacji poniżej, aby ukończyć proces weryfikacji, a ukończyć cały proces, tak. Yy, czyli to mamy teraz tylko weryfikację, aby wszystko przebiegło pomyślnie, wykonać weryfikację, tak, yy, antybotową. Prawdopodobnie ma to na celu, żeby po prostu za dużo osób po prostu nie korzystało i nie zacinało tego tutaj bota. E, dobra, weryfikuj teraz. E, mam